Cześć! Dziś przepis na miodownik z orzechową wkładką, czyli przepyszne ciasto na bazie placka miodowego przełożonego kremem budyniowym z grysikiem, w środku wypełnionym biszkoptem orzechowym. Całość udekorowana polewą czekoladową i orzechami włoskimi. Jest to idealne ciasto na święta Bożego Narodzenia. Krok pierwszy. Placek miodowy. trzysta siedemdziesiąt gramów mąki pszennej, siedemdziesiąt gramów cukru, trzy łyżki miodu, sto gramów miękkiego masła, dwa całe jajka rozmiaru M, trzy łyżki jogurtu greckiego, pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej oraz pół łyżeczki przyprawy do piernika. Zagniatamy ciasto rękoma. Po wyrobieniu ciasto wygląda tak i teraz trzeba je podzielić na mniej więcej dwie równe części. Jeżeli macie wagę tak jak ja, to będzie Wam łatwiej, jeżeli nie, to możecie podzielić o tak na oko. I tak jedną kulkę odkładamy, niech sobie odpocznie trochę tutaj w misce, a drugą wyłożymy do foremki. Ciasto wykładamy do foremki o wymiarach dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry, wyłożonej na dnie papierem do pieczenia. Aby ciasto upiekło się mniej więcej równo, najlepiej rozwałkować je, pomagając sobie takim małym wałeczkiem. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczymy w funkcji góra-dół przez dwanaście minut. Upieczony placek pozostawiamy do wystudzenia. Z drugą częścią ciasta robimy to samo. Krok drugi. Biszkopt orzechowy. Do misy miksera przelewamy pięć białek i zaczynamy ubijanie na najwyższych obrotach miksera. Gdy zrobi się lekka piana, wsypujemy szczyptę soli. I gdy piana się ubije, wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru. Cukier wsypujemy stopniowo. I najlepiej, aby to był cukier do wypieków, ten drobny. Miksujemy około piętnastu minut do uzyskania sztywnej i lśniącej piany. Po tym czasie zmniejszamy obroty miksera do najniższych i dodajemy pięć żółtek. Żółtka dodajemy po jednym. Nie zapomnijcie, aby od czasu do czasu wyłączyć mikser i szpatułką zebrać z boków misy miksera osadzające się tam składniki.
Gdy żółtka dobrze zmieszają się z ubitą pianą, wyłączamy mikser i teraz będziemy mieszać szpatułką. Pół szklanki mąki pszennej oraz jedną łyżeczkę proszku do pieczenia przesiewamy do ubitej masy jajecznej. Delikatnie mieszamy składniki szpatułką, pamiętając o tym, aby dosięgnąć do dna misy, bo tam lubi osadzać się mąka. Na koniec wsypujemy sto gramów posiekanych drobniutko orzechów włoskich i mieszamy krótko do połączenia się składników. Przekładamy ciasto do foremki tej samej, w której piekły się placki miodowe, wyłożonej tylko na dnie papierem do pieczenia. Wyrównujemy delikatnie powierzchnię i wstawiamy do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika i pieczemy w funkcji góra-dół przez około trzydzieści pięć minut do tak zwanego suchego patyczka. Po upieczeniu od razu wyciągamy biszkopt z piekarnika i gdy lekko ostygnie foremka, wyciągamy go i pozostawiamy do całkowitego wystudzenia. Krok trzeci. Krem budyniowo-grysikowy. Do rondelka wlewamy sześćset mililitrów mleka i włączamy grzanie kuchenki. Dodajemy sto gramów cukru. Dajcie sobie biały cukier, mi się akurat nie skończył, więc dałam brązowy cukier. Dwa opakowania cukru waniliowego, sto pięćdziesiąt gramów masła, cztery roztrzepane żółtka i na koniec dodajemy sto czterdzieści gramów kaszy manny. I teraz to wszystko trzeba zagotować. Ciągle mieszamy na średnim grzaniu kuchenki, ale pamiętajcie, ciągle mieszajcie, żeby się Wam od dołu nie przypaliło. Gdy składniki już się zagotują, mieszamy jeszcze, aż zacznie gęstnieć budyń. Najlepiej mieszać taką właśnie trzepaczką. I gdy budyń będzie już gęsty, ściągamy go z kuchenki. Następnie jeszcze taki gorący budyń blendujemy. Po zblendowaniu krem będzie miał bardzo delikatną konsystencję i ta kasza manna nie będzie tak wyczuwalna. Po prostu krem będzie miał posmak waniliowo-grysikowy. O. O teraz właśnie widać, jak konsystencja kremu się zmieniła i jest taka bardziej delikatna, aksamitna. Krok czwarty. Składanie ciasta. Jeden blat ciasta miodowego wykładamy do foremki, w której był pieczony. Wykładamy połowę kremu jeszcze gorącego.
Wyrównujemy powierzchnię kremu. Można użyć takiego gładzika cukierniczego. Moi drodzy, nie zauważyłam, że mi się kamera, kamera wyłączyła. I teraz tak, na ten budyń położyłam biszkopt orzechowy, na biszkopt resztę kremu i na krem ostatni, drugi blat ciasta miodowego. Krok piąty, polewa i dekoracja. sto dwadzieścia gramów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej podgrzewamy albo w kąpieli wodnej lub w mikrofalówce, aby się mocno zagrzała. I dodajemy do niej sto trzydzieści gramów gorzkiej czekolady. Pozostawiamy tak na dwie trzy minutki, aby czekolada zmiękła, a następnie mieszamy do dokładnego połączenia się składników. I od razu jeszcze ciepłą polewę wylewamy na górę ciasta. Na koniec posypujemy drobno posiekanymi orzechami włoskimi. Wstawiamy ciasto do lodówki, najlepiej na całą noc. I tak prezentuje się miodownik orzechowy w przekroju. Ciasto jest przepyszne, naprawdę, polecam. Na koniec zachęcam Was, moi drodzy, do odwiedzenia mojego drugiego kanału. Kanał się nazywa Grecki Świat Rity. Publikuję tam filmy vlogowe, czyli możecie poznać mnie lepiej i zobaczyć Grecję z troszkę innej strony. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!